Rozdajemy bileciki na jutro. Zapraszamy na 20:30. A pani chodzi na żużel?
No jak nie, jak tak.
To musi pani na pytanie jedno odpowiedzieć.
Słucham.
O której jutro jest mecz?
20:30.
No z Ostrowem, nie?
A, z Ostrowem.
Ja na każdy zawsze chodzę.
No to proszę, dla syna jeszcze.
Dobra.
Jutro pani idzie na mecz?
Zgarnę bilet, to pójdę.
Aha. A wie pani, o której jest mecz jutro?
20:30.
Do widzenia, zapraszamy.
Będę.
20:30 na Hallera. No to proszę, zapraszamy.
Dziękuję.
Na 20:30 na Hallera.
Dobrze.
Do widzenia.
Jestem z mężem na meczu.
A gdzie jest mąż?
A mąż gdzieś tam biega.
No, bo jak mąż zobaczy, że jest nagrywana, pani nie da mężowi, to dopiero będzie awantura.
Dam mężowi na pewno.
To zapraszamy. Zapraszamy z mężem razem.
Dziękuję, super. Ślicznie dziękuję. Dzięki i trzymam za chłopaków kciuki.
Tak. Tak. A z kim jutro jeździmy?
Z Ostrowem.
O godzinie?
20:30.
Proszę bardzo.
Dzięki.
Zapraszamy. Dwa. Proszę. Proszę. Za darmo ma pani bilet, musi pani iść na żużel. Zobaczyć, jak to jest.
Dobrze, okej.
Dobrze?
Dobrze, dziękuję.
A na pewno jutro wygramy.
Na pewno, na 100%.
No. To zapraszamy.
Ale jak mama nie ma biletu, to jak mama może zabrać? Proszę. To w jakim miasteczku się urodziłem?
O Jezu, aż takie pytanie to nie, ja myślałem, że o klub chodzi.
40 parę?
Chciałbym mieć.
Już przysłaniam, już.
Proszę.
O, widzisz?
A gdzie ten jest ten pan, co tak mówi, że wszystko zna? A gdzie skończyłem jazdę na żużlu? W którym klubie?
A to jest to bezdętkowe?
Jeszcze nie wiem.
Za dużo kamieni na
To nie, to jest to, co nie można kupić i ty gdzieś kupiłeś, tak?
Nie.
Na pewno jest to podobne do treningu, na pewno do meczu ostatniego też. To próbę toru.
Ja już w tym roku nie chcę.
Aha. To już wiadomo. To już wiadomo. No i mam dobrą dla was chyba wiadomość. Dzisiaj jest bardzo gorąco. Nie chciałbym was mocno eksploatować. I na przykład po 5 biegów, żeby też tym juniorom trochę dać pojeździć. No jest gorąco, nie? Te silniki mogą się męczyć.
Ale gdzie jest gorąco? Mi nie jest gorąco.
<laughs> Także no chciałbym, żeby na przykład tutaj pojechał.
Jest komuś gorąco?
Na mnie!
<laughs>
Wy trochę starsi jesteście, wam już może być, nie?
Zobacz, od razu puszkę wypił wody.
Od razu.
No, także wiecie, no wiadomo, to będzie zależało od meczu. Jak się to...
Ja jeszcze młody jestem też.
Jeszcze raz?
What? Ja młody jeszcze jestem.
W którym miejscu?
Nie? No za dużo nie możesz jechać, bo żeby się nie męczyć. <laughs> Wiesz, także no każdemu bym chciał, tak wiadomo, 5 biegów to na pewno, ale młodzi jakby pojechali na przykład ten, co jest na przykład z 13, by pojechał na przykład 2 biegi, Kasprowi dać jednemu, na przykład drugiemu Kasprowi jakiś bieg, tak żeby no 4, oni jechali 2, aby na przykład na pewno po 5.
Tak, dokładnie.
To będzie zależało też od wyniku meczu, bo
No właśnie, bo co, zależy nam na tym, żebyśmy wygrali, czy po prostu...
żeby, no jak, no zależy nam, żeby nam wygrać, nie?
Zawsze, no właśnie.
Wiadomo. No, ale jak będzie dobrze, to wtedy się zrobię zmianę.
To... Tak jest.
Dziękuję wam bardzo.
Kapitan Przemysław
Ja miałem identycznie.
Kurwa, ja miałem, wiesz.
Widziałem. Tylko że ty też się wstrzeliłeś i jakby oddałeś mu trochę.
No właśnie, nie?
I taki miałeś ten moment taki, nie? Że a jakbyś wyleżał ten moment, to byś miał inaczej.
Właśnie, bo ja kurwa wiesz, ja wiedziałem, że szybciej wystartowałem, nie?
No.
I przez to trochę się, wiesz, rozluźniłem, nie?
Odchyliłeś.
No dobra, jedziemy. Przemek teraz jedzie ze ZK. Hej!
Bo jak z wyjścia jedziesz na przykład tym progiem i z wyjścia troszeczkę za szeroko wyjdziesz, to nagle k***a cię zabija. Tym bardziej ten pierwszy łuk.
Tak.
Lepiej wchodzić na przykład do progu i ciąć do środka i środkiem wyjeżdżać.
Przycinać, tak. Jeszcze trochę mało. Jeszcze musimy dorobić coś, żeby dać juniorom pojeździć.
Ale zawsze mogło być gorzej, nie?
Nie, gorzej, lepiej, żeby było lepiej.
Ja co myślicie na temat toru, bo ja całą serię nie miałem teraz.
Ja myślę, że się otworzył.
Bardziej się robi trochę, nie?
Że otworzył się, mi się wydaje.
Tak ci się wydaje?